Przechodź spokojnie przez pośpiech i hałas. I pamiętaj, jaki spokój można odnaleźć w ciszy. Wszyscy pamiętamy tę sobotę, wszyscy pamiętamy ten sobotni poranek w dwa tysiące dziesiątym roku. Ta tragedia naznaczyła nas wszystkich. I byliśmy wtedy razem. Niestety tak krótko. Wszyscy pamiętamy, gdzie byliśmy, wszyscy pamiętamy, co dokładnie robiliśmy. I dzisiaj w tych niesłychanie trudnych i niebezpiecznych czasach, w momencie, kiedy wojna jest u naszej granicy, w momencie, kiedy miliony ludzi szukają u nas bezpieczeństwa, szukają u nas pocieszenia, potrzebna jest nam choćby namiastka wspólnoty.
Niebo daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze.